Miano samochodów roku 95. Fiaty Bravo i Brava. Ten film ma 4 minuty. Proszę spojrzeć i uważnie obserwować, co dzieje się z nadwoziami tych samochodów, z przednią i boczną strefą zgniotu i co dzieje się z manekinami, które siedzą na naszym miejscu, z pasażerem, który nie ma poduszki bezpieczeństwa, zwanej poduszką życia, i z kierowcą, którego ta poduszka chroni. Przyjrzyjmy się temu. A teraz próba bardzo specyficzna. Otóż ta płonąca patelnia zostanie podsunięta pod nadwozie samochodu, pod jego tylną część, w której zamocowany jest zbiornik paliwa. I ten zbiornik będzie podgrzewany do temperatury kilkuset stopni. Chodzi o to, aby sprawdzić, czy w wypadku zapalenia się pojazdu zbiornik nie stanowi dodatkowego zagrożenia dla pasażerów, którzy na przykład wskutek zakleszczenia drzwi bądź też utraty przytomności nie mogą od razu opuścić samochodu. Tak wygląda zbiornik po tej próbie ognia. Osmalony, okopcony, ale cały. Nie eksplodowało paliwo w nim znajdujące się. I jeszcze raz uderzenie w betonową ścianę przy jeździe z prędkością 50 km na godzinę. Proszę spojrzeć. Kierowca zanurza się w poduszkę bezpieczeństwa, a pasażer uderza niestety czołem o deskę rozdzielczą, a w powrotnej drodze jego głowa ląduje na słupku drzwiowym. Obrażenia mózgu pewne. Tak, proszę Państwa, jesteśmy przekonani, że każdy samochód powinien być wyposażony w dwie poduszki bezpieczeństwa, tak jak jest wyposażony w pasy bezpieczeństwa i dla tych siedzących na przednich siedzeniach i na tylnych.
Inny rodzaj uderzenia samochodu, boczne, bardzo niebezpieczny dla siedzących pasażerów. Proszę spojrzeć, lewe ramię na pewno złamane, a kto wie, może i żebra. Tylko luksusowe samochody są na razie wyposażane w specjalnie wzmacniane stalowymi belkami drzwi. A dodatkowo znajdują się w nich boczne poduszki bezpieczeństwa. Ale to na razie dość odległa przyszłość dla innych, może bardziej popularnych, a przez to i tańszych marek samochodów. Przy tego rodzaju uderzeniach w samochód głowy pasażerów natychmiast rzucane są siłą bezwładności do tyłu. Kręgi szyjne narażone na pęknięcie, jeżeli siedzenia nie są wyposażone w zagłówki, nie tylko przednie, ale również tylne.
Co za ulga.